Witamy Was serdecznie w naszym 9. odcinku. Dalej jesteśmy w cyklu związków, partnerstwa, małżeństwa.
Mhm.
No i tak jak zapowiadaliśmy, dzisiaj odpowiemy na pytanie, kim jesteś? Ofiarą, prześladowcą czy wybawcą? W sumie prześladowca to też może być kat, niektórzy takiego określenia używają.
Mhm.
Wybawca to też może być ratownik. Dlaczego chcieliśmy poruszyć ten temat? Robert, oczywiście Ciebie jako specjalisty zapytam, dlaczego to jest ważne, żebyśmy my wiedzieli o tym, czy my jesteśmy w którejś z tej roli.
Mhm. Tak, bo to są role, a więc poziom nieświadomy. Jak też sama wymieniasz trzy z tych ról, to oznacza, że one zmieniają się wtedy w różnych sekwencjach, jakichś poszczególnych wydarzeń, jakichś tam, nie wiem, jednodniowych, tygodniowych, kryzysowych, ale też całokształtowo życiowych. I poprzez tę zmianę ten poziom nieświadomości może być jeszcze głębszy, więc chodzi nam o to, jak zawsze w każdym odcinku, żeby pomagać ludziom rozumieć.
Rozumieć. W sumie ogólnie te role, o których mówimy tu, ofiara, prześladowca i wybawca, to się nazywa trójkąt dramatyczny. A moglibyśmy powiedzieć naszym słuchaczom, skąd ta nazwa, dlaczego to jest jakiś trójkąt dramatyczny?
Mhm. No, dlatego, że twórca tego konstruktu, Stephen Karpman, tak to fajnie rozrysował. Myślę, że przede wszystkim po to, żebyśmy wizualnie mogli też to lepiej zobaczyć. On też wykazywał, że to jest taka podstawa do tego, aby rozpatrywać, w jakich rolach jesteśmy w grach psychologicznych, o których już raz po raz gdzieś tutaj mówimy, a niektóre odcinki w ogóle wręcz omawialiśmy w całości jakąś grę, na przykład Beze mnie sobie nie poradzisz.
Mhm.
I pan Karpman świetnie to zrobił, bo w ten sposób możemy rozumieć najważniejszą rzecz w trójkącie, zmienność tych ról. Że jak u podstawy mamy ofiarę prześladowcę, u góry mamy ratownika, to może być kompletnie odwrotnie i we wszystkich tych ramionach trójkąta może nastąpić totalna zmiana konfiguracji. I to może być w ciągu nawet krótkiego okresu czasu, tak jak powiedziałem wcześniej, w ciągu też życia wielokrotnie to się może zmieniać.
Mhm.
I dlatego trójkąt dramatyczny oznacza, że wszystko to razem to są role, to jest pewien dramat, pewna rola, pewna sztuka teatralna, tak jak mówili inni badacze też, na przykład chociażby Eric Berne w tej naszej analizie transakcyjnej. I stąd łatwiej możemy sobie to wszystko wyobrazić, mając to w ten sposób rozrysowane, tak powiem.
Mhm. Mhm. No ja też to wielokrotnie zauważam u siebie. Bardzo pomocna dla mnie była wiedza dotycząca tego trójkąta, ze względu na to, że ja widziałam, że czasem podczas jednej rozmowy ja byłam w każdej z tych ról.
Mhm. Tak.
No to jeszcze bym zadała takie pytanie.
Mhm.
No dobrze, no może tak, to jak to jest? Od czego tutaj zacząć? No bo zadaliśmy w poprzednim odcinku pytanie ludziom i tak też będzie tytuł tego odcinka, kim jesteś?
Mhm. Mhm.
To od czego tu zacząć rozpoznawanie, czy ja przypadkiem jestem kimś z tych ofiarą, prześladowcą czy wybawcą?
Tak, no to jest znowu bardzo dobre pytanie. Na przykład możemy zacząć od tego, w jaką z tych ról, nie wiem, w jakiś sposób preferencyjny, ulubiony wchodzimy najpierw. No czasami to już na jakimś etapie przetwarzania przez nas myślenia o sobie jest łatwe do odgadnięcia.
Mhm.
No, nie wiem, pewnie możesz powiedzieć, w jaką rolę ty, ja mogę ci powiedzieć o sobie.
Tak, bardzo dobrze, dobrze wiem, jaka moja rola.
<laughs> Tak, ja mogę powiedzieć o sobie, że tak,
Mhm.
moja ulubiona już od dziecka to ratownik.
Aha. A moja na pewno, przez wiele lat ofiara.
Taki, wiesz, wybawca. No masz. <laughs> No, nie? Czyli widzisz, że my jesteśmy w dwójkę i mamy zupełnie inne, nie?
<laughs> Tak.
Czy ja na przykład tak najczęściej z tego wynika, że mógłbym tak powiedzieć, najczęściej tak wchodziłem w trójkąt dramatyczny, no ty w taki sposób i właściwie każdy człowiek tak ma. No on sobie wchodzi w jakiś sposób, nie wiem, jak to jest na przykład prześladowca, to jest taki, nazwijmy go ogólnie, człowiek bardzo zagniewany, więc może być prawdopodobieństwo, że on będzie tak, wiesz, wpędzał ludzi czasem w poczucie winy, dodatkowo jeszcze będzie jakiś tam szefem jakiegoś zespołu i to będzie jego sposób, nie wiem, sposób na motywację na przykład. No więc jego ulubioną rolą w trójkącie no może być właśnie prześladowca.
Mhm.
A za chwilę później, jak to w trójkącie, może być ratownikiem dla osób, które jakoś tam no, za bardzo oberwały od niego.
Ja to wiem na...
To na przykład.
Okej. No ja pamiętam, że na przykład wiele lat, jak byłam w tej roli ofiary, to bardzo mi to pomagało, to w cudzysłowie pomagało, na przykład nie podejmować decyzji, nie zmieniać swojego życia.
Mhm.
W pozycji ofiary, kiedy ludzie są, to widzę też, że bardzo chętnie obwiniają wszystkich naokoło za ich los, za ich życie, za to, jak im się życie ułożyło, czego oni nie mogą w życiu robić i tak dalej. I też, wiesz co, zauważyłam coś takiego, że szczególnie u kobiet bardzo ta rola ofiary jest taka podtrzymywana. Taka kobieta jest uważana za taką, która bardzo dużo potrafi znieść, bardzo taka cierpiąca, taka cicha może, taka nawet pokorna z boku by się wydawało.
Mhm.
I ta rola kobiecie, przynajmniej w polskim środowisku, jest bardzo taka, no bardziej chwalona, niż gdyby ona nie, przypadkiem miałaby stanąć w pozycji prześladowcy.
Tak.
Mhm. I tak,
Tak, wiesz, tak może być. Tak może być, tak.
I tak jak mówiliśmy, my cały czas po tym trójkącie skaczemy. Czy twoim zdaniem to wszyscy ludzie to praktykują z nieświadomości? To jest po prostu jakieś takie naturalne, że my w tym jesteśmy całe życie?
Znaczy, to jest absolutnie nienaturalne, wiem, mówisz już tym <laughs> językiem, bo ty już wiele, wiele właśnie wiesz, wiele wypraktykowałaś, że o jaki typ naturalności chodzi.
Mhm, mhm, tak, tak, tak.
Naturalne jest, żeby nie być w żadnej z tych ról oczywiście, nie? To tak jak ty powiedziałaś o swojej roli, ja często wchodziłem właśnie w tego ratownika bardzo, bardzo, bardzo mocno po to, żeby mi ktoś zauważył.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Nie, tak, jak gdyby to miało umożliwiać to, że ludzie mnie widzieli, pochwalili, fajnego coś powiedzieli, ja się z tym wtedy dużo, dużo lepiej czułem niż normalnie. No i to było właśnie w roli takie przeważające na przykład w moim życiu. Nie? Tymczasem to nie musi wcale być w roli, to może być w sposób naturalny, nie? No bo ludzie i tak oceniają cię nie tylko po tym, co ty robisz, ale po tym, jaka jesteś też dla tych ludzi, jakim jesteś człowiekiem, czy jesteś uczciwa i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No takie naturalne, całokształtowe, no może nie oceny, ale obserwacje, no przecież wiemy, że one mogą być też całkowicie normalne, nie muszą być opatrzone jakimiś dystynkcjami, nie?
No tak.
Więc naturalne nie jest nie być w żadnej z tych ról, natomiast jak mówimy o tym, w jaki sposób zadałeś mi pytanie, to bardzo dużo ludzi jest w tych rolach, dlatego że mnóstwo ludzi, jak nie wszyscy ludzie, generalnie mówimy w teorii gier, że wszyscy ludzie grają, więc wszyscy są też w rolach w trójkącie dramatycznym.
Mhm.
Nie?
Tak. Ojejku, no to co tym bardziej mi to pokazało, jak to jest bardzo ważne, żeby znać te role.
Dlatego to jest tak.
No bo dlaczego? No bo teraz z drugiej strony, Robert, a co nam da, kiedy my będziemy potrafili nie być w którejś z tych ról?
Przede wszystkim wtedy ograniczymy gry, będziemy je doskonale rozumieć, my będziemy je dobrze rozumieć, no może nie doskonale, to przesadziłem trochę, ale będziemy je dobrze rozumieć, więc będziemy bardziej w autentyczności, a to oznacza, że będziemy mogli we właściwy sposób przeżywać uczucia.
Mhm.
I to jest droga do autonomii, czyli do sytuacji, w której my nie tylko, że rozumiemy swoje uczucia, staramy się rozumieć innych ludzi, możemy wybierać opcje, ale tak jak mówimy często o autonomii, mieścimy to wszystko. Mieścimy swoje, mieścimy innych ludzi. Nie? Czyli nie jesteśmy w ocenie innych ludzi, tylko w ciekawości innych osób.
Mhm. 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 Ja tak widzę, że...
To jest bardzo ważna sprawa od tej strony, nie?
A ja tak widzę właśnie, że kiedy zauważam, że już mam jeden krok do wyjścia w którąś z tych ról i udaje mi się po prostu zatrzymać, tak sobie wyobrażam, że to jest ten moment takiego zatrzymania, przyjrzenia się tego, co się dzieje, to wtedy też często dzieją się takie mądre rzeczy w relacji z danym człowiekiem, bo ja wtedy bardziej rozsądnie umiem podjąć decyzję, rozsądnie umiem powiedzieć i widzę, że też wtedy jest to sytuacja, w której jestem bardziej skupiona właśnie na tym, to co ty mówisz, na swojej autonomii, czyli co czuję, co się naprawdę ze mną dzieje, nie wchodząc właśnie to, co ty powiedziałeś, w oskarżanie drugiej osoby, zarzucanie jej czymś i właśnie kotłowanie się w tej grze.
Mhm. Tak. Tak.
To gdybyśmy, Robert, podali przykład jakiś praktyczny dla naszych słuchaczy.
Tak. Jasne.
Na przykład rola ratownicza, rola w małżeństwie, jaka to mogłaby być rola? Jaki przykład żeby przychodzi ci do głowy?
Tak, nawet mam, wiesz co, w głowie, jak mi o tym mówiłaś, to przypomniał mi się mój kolega, no nie pacjent, bo też o pacjentach szczegółowo przecież nie mówimy, jak wiesz, chyba że za ich zgodą, na przykład jakiś przykład, no ale to też staramy się jednak mówić o jakichś takich przykładach, żeby nikt nie mógł zidentyfikować pacjentów.
Mhm.
To taki mój kolega, który Poznał kobietę, jeszcze w młodym wieku, gdzieś tam nawet blisko mieszkającą, w sytuacji, kiedy trzeba było jej pomóc. Gdzieś tam siedziała zapłakana przy sklepie, tam z rowerem, z zakupami, no, zapytał ją, dlaczego ona płacze. Ona no tutaj mu się zwierzyła z jakiejś takiej, wiesz, trudnej sytuacji w domu, takiej, wiesz, kiedy ona tak naprawdę bała się do tego domu wracać. No i dosłownie płacze dziewczyna młoda, wtedy miała około 20 lat, gdzieś tam przy sklepie w jakiejś małej miejscowości o nią pyta. No i teraz popatrz, kiedy wchodzimy w rolę na przykład, nie? Kiedy ten człowiek zaczyna pomagać tej dziewczynie, mówi jej, wiesz, ojejku, no to trudna sytuacja, ja ci pomogę, to nie może być tak, żebyś ty płakała, że przecież to nie jest tak, to nie jest możliwe, żebyś ty bała się, żeby wracać do domu i tak dalej. Zaczynają się poznawać i właściwie wszystko krąży wokół tego, jak on ma jej pomóc.
Mhm.
On to też inicjuje, no jednocześnie ona rzeczywiście mu mówi o tych trudnościach. No i on sobie oczywiście wymyśla to zapewne na poziomie nieświadomym, mówi sobie, że w tej sytuacji no to on musi się z nią ożenić po to, żeby jej pomagać do końca życia. No to wiesz,
Mhm. Czyli tak poważna decyzja na podstawie takiej trochę gry, no bo ona tutaj jest trochę w tej roli ofiary, on w tym wybawcy, ratownik i tak poważna decyzja na tej grze.
tak, tak. No wiesz, ja to oczywiście tak trochę skracam, no ale to był efekt tego, rzeczywiście ten mężczyzna, wiesz, ten mój kolega tak naprawdę jednocześnie ożenił się z tą kobietą.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Wiesz, ożenił się z tą kobietą, proszę ciebie, no i no tam żyli, mieli, wiesz, mieli tam ileś dzieci i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co się stało dalej w tym małżeństwie? No, on wszedł w rolę prześladowcy. W jaki sposób?
Mhm.
Wcale nie była to jakaś przemoc, wiesz, fizyczna, awantury, nie wiem, rozwalanie całego domu, nie. On był odizolowany.
Nie? Mhm.
W ogóle tak miał też w życiu. On był odizolowany w życiu, on był w takiej osobowości, można nazwać unikającej. I krótko już po ślubie okazało się, że to jest jego ulubiona rola, czyli żeby nie być blisko, wiesz, ludzi. No i dla niej w sytuacji, kiedy rzeczywiście ona mu bardzo wiele też zawdzięczała, trzeba przyznać, no bo tak, wiesz, trochę ją z tego domu też, no tak bym powiedział, adekwatnie uratował, no ale przecież powiedzmy wprost, nie wchodząc w kwestię miłości, no nie musiał się od razu z nią, wiesz, żenić, a ona za niego wychodzić za mąż, po prostu mógł jej tego dnia pomóc, mógł ją podpytać, czy nie wiem, tam były grube sprawy, więc czy wie o tym policja i tak dalej, czy poinformować kogoś, czy jakoś gdzieś ją tam jeszcze zawieźć, nie wiem, do psychologa, w ogóle do lekarza, czy się zainteresować troszkę właśnie tam gdzieś, wiesz, no nie wiem, tam jakiś dzielnicowy, jakiś tam, wiesz, nie wiem, komitet w tych czasach to przecież dawno było partyjny, że tak powiem, czy jakiś inny społeczny, wiesz, komitet, no coś takiego, wiesz, ludzkiego, nie?
Mhm.
No nie, no doszło do małżeństwa i natychmiast ta rola jego, która według mnie ewidentnie była rolą ratowniczą, zamieniła się w prześladowcę, mimo że nie było przemocy.
Bo dziewczyna cierpi, nie? Dziewczyna cierpi dlatego, że ona potrzebuje relacji i nie ma tam przebicia tak naprawdę, nie? Więc znowu ona się zamienia w roli, nie?
Mhm.
Ona się zamienia z tej ofiary, w której była, wiesz, no i tutaj chłopak ją jakoś wybawia, bo teraz ona też się zamienia już później, proszę ciebie, w prześladowcę, ale też jeszcze wcześniej w jego ratownika, bo ona chce go ratować z tej sytuacji. Że on jakiś jest dziwny, odizolowuje się, nie?
Mhm.
Popatrz. Czyli cały czas oni są oboje w trójkącie. I to jest sytuacja z życia.
No i to
To jest sytuacja z życia.
Okej. Czyli osoba, która by chciała być ratownikiem, która ma tą skłonność, załóżmy ten mężczyzna, o którym opowiada.
Tak, tak,
Ty mówiłeś, że ona tak jakby nie powinna, tak to rozumiem, brać tego wszystkiego na swoje barki, że ja jestem teraz jakby wyłączną osobą, która może się tym wszystkim zająć, tylko korzysta też z różnych środków, bo ty mówiłaś i policja, może są jakieś instytucje, może ktoś jeszcze.
tak, dokładnie.
On nie bierze tego tak całkowicie jakby na siebie wtedy, tak?
No tak. No tak, poza tym, wiesz, no ona mogła też odmówić wtedy tego, nie? Powiedzieć, no dobra, ja sobie popłaczę, no dobra, dziękuję panu, ale to na tyle dzięki.
Mhm.
Nie wiem, czy, no nie wiem, popytasz tą panią w sklepie, czy ona tu codziennie przyjeżdża i płacze, co się dzieje, czy pani coś wie i tyle. Natomiast, no wiesz, no nie przeżyjesz za kogoś życia. To było bardzo miłe w ogóle ze strony tego człowieka, że on się zainteresował, wiesz, może tam 30 innych osób nic nie zrobiło z jakichś tam różnych powodów, nie chcę teraz, wiesz, wymyślać, nie?
No tak. Mhm. Mhm.
Ale przecież to nie oznacza, że trzeba właśnie się z tą osobą, wiesz, żenić czy wychodzić za mąż. Tym bardziej, że rzeczywiście to życie potwierdziło, że tam najprawdopodobniej nie było miłości.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Bo to było zresztą bardzo szybko później, ten ślub, wiesz, to wszystko bardzo szybko nastąpiło, tylko było to rola, była to rola. Nie? I to się potwierdziło już w małżeństwie. Nie? Wzięcie odpowiedzialności za życie drugiego człowieka to jest coś, nie wiem, bym powiedział, ogromnie grubego, także przyjęcie tego przez tą kobietę, to nawet na poziomie nieświadomym, wiesz, oferowania tej pomocy, to też jest coś bardzo grubego, nie?
Mhm. No tak.
Dlatego w takich sytuacjach ważne jest, co dzisiaj poruszamy i co będziemy jeszcze robić, to na końcu za chwilę pewnie zapowiesz, no to jest czas, jaki potrzebujemy na zobaczenie, czy przypadkiem w tej roli nie jesteśmy.
No tak.
Bo wiesz, bo pomaganie to jest no, fantastyczna sprawa, jeszcze tutaj kobieta cierpiąca, wiesz, no każdy by powiedział bohater.
Mhm. Trzymaj.
No dobra, no, jakiś tam bohater, jasne, bo to nie jest spotykane, wiesz, codziennie.
Mhm.
Ludzie nie są aż tak empatyczni jak ten pan, ale niekoniecznie mąż od razu.
Mhm. To mi pokazuje też takie przywiązanie się tych ludzi do tych ról.
Tak.
Bardzo silne, że za tym idzie bardzo dużo poważnych decyzji, które różnie mogą się skończyć. Stąd, tak jak właśnie w tym odcinku próbujemy wszystkim przekazać, jest to ważne, jak na początku powiedzieliśmy, żeby wiedzieć, czy nie jestem w którejś z tych ról Dlaczego właśnie, tak jak mówiliśmy, ona się staje, te role, ten trójkąt staje się dramatyczny w naszym życiu? No i jak wychodzić z tych ról po to, żeby podejmować dojrzałe, mądre decyzje, które to, co dla mnie jest najwspanialsze, przynoszą szczęście, radość, wewnętrzną satysfakcję. Robert, to zapowiem następne odcinki. W kolejnych odcinkach będziemy się chcieli zająć troszkę głębiej tymi rolami, żeby umieli rozpoznawać i dzięki temu kierować własnym życiem w satysfakcjonujący sposób.
Mhm. Mhm. Mhm.
Będziemy mówić głębiej o ofierze, głębiej o prześladowcy, o wybawcy, co te role nam dają, jakie my mamy podświadome korzyści z tego i skąd one pochodzą, czyli to, co my często mówimy, co tam pod tym jest pod spodem.
No. To powiedziałeś już, widzisz, kończąc odcinek, klucz wszystkiego, nie? Że tam są pewne nieświadome, złudne korzyści, które nas pchają, tak jak w tym krótkim dzisiaj odcinku i w tym przykładzie, o który poprosiłaś, pokazaliśmy. Nie? To może być aż tak silne, że my, wiesz, kończymy na ślubnym kobiercu, mamy też kilkoro dzieci i następnie zaczynamy rozumieć, że to nie była wcale miłość, że to była właśnie rola.
Mhm.
Że teraz my tu mamy ogromne potrzeby od tej strony i odwrotnie i nie umiemy ich zrealizować, nie umiemy ich zaspokoić nawzajem też, nie?
Dobra.
Często, szczególnie te mentalne, psychologiczne.
Robert, ale powiemy też o tym, że kiedy my już jesteśmy latami w tej roli, jak pomału z tego wychodzić, bo chciałabym dać też taką nadzieję i ludziom, którzy już latami może tkwią w tym, że tam też jest wyjście.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Jest wyjście i to nie jedno, ale to wyjście <laughs> jest jak najbardziej możemy pokazać narzędzia i recepty do wykorzystania, jak zawsze to robimy do wykorzystania, nie?
Świetnie. <laughs> Bardzo dobra wiadomość.
Bo to, wiesz, jest życie tych wszystkich ludzi, naszych słuchaczy również. Nie?
Dobrze, bardzo dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
Mhm.
Ofiara, prześladowca, wybawca, kim jestem i będziemy o tym wszystkim mówić głębiej. Bardzo dziękuję za dzisiaj.
Dzięki. Do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie tego podcastu. Mamy nadzieję, że ten materiał jest dla Ciebie wartościowy. Jeżeli tak jest, to prosimy, przekaż go dalej, zasubskrybuj i do usłyszenia wkrótce.